W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowanie w Chrystusie Panu, kiedy przedstawiane naszym oczom jest miłosierne serce Zbawiciela, napełnia to nas otuchą. Kiedy słyszymy ten opis, w którym Pan nasz Jezus Chrystus wyciąga rękę do trędowatego, żeby go uzdrowić, żeby spełnić jego pragnienie, żeby spełnić jego marzenie jego życia, to niewątpliwie rodzi się i nadzieja w naszym sercu, i otucha w naszym sercu. Kiedy widzimy naszego Zbawiciela, który gotów jest iść do rzymskiego setnika centuriona, ażeby tam uzdrowić jego sługę i wiarę tego centuriona, który woła: nie jestem godzien, ażebyś wszedł pod mój dach, to chcemy również wołać w ten sam sposób do Zbawiciela i mówić, że ufamy w moc Twojego słowa. To jest piękna prawda, która ukazuje nam wewnętrzne życie Syna Bożego. To Jego pragnienie, ażeby ta miłość, która gromadzi się w Jego sercu, wylała się obficie na tych wszystkich, którzy Jego miłości potrzebują. Drodzy wierni, i widzimy tutaj dwóch przedstawicieli. Dwóch przedstawicieli, byśmy używając nomenklatury papieża Franciszka powiedzieli, ludzi z marginesu, ludzi wykluczonych. Jeden jest Żydem, drugi jest gojem. Ten Żyd ma problem taki, że podlega pewnej ekskomunice i społecznej, i religijnej. Z racji swojej choroby, która jest chorobą zakaźną i nieuleczalną, jest wyłączony ze społeczności ludzi zdrowych. Nie wolno mu zbliżać się do zdrowych, musi stronić od ich miejsc, mieszkać na miejscach pustynnych. Ale z racji tego, że trąd uchodzi za chorobę również, która ściąga rytualną nieczystość, jest on wyłączony również z kultu Bożego. Nie wolno mu przybliżyć się do synagogi, nie wolno mu przybliżyć się do świątyni, tym bardziej i w oczach Izraela uchodzi za nieczystego również w sensie religijnym, a więc niemiłego Bogu. Niejako wyrzuconego również przez Pana Boga i społeczeństwo, i Bóg oddala się od tego trędowatego. Drodzy wierni, z drugiej strony jest goj. Jest poganin. I co z tego, że ten poganin reprezentuje imperium, które dominuje, jeżeli w oczach Izraelitów jest niczym. Jest człowiekiem drugiej kategorii, dlatego że jest poganinem.
I jeden, i drugi są wykluczeni. Jednego być może się boją, drugim się brzydzą, ale ani dla jednego, ani dla drugiego nie ma serca. Serce jest zamknięte. Ale jeżeli tak, to widzimy tutaj rzeczywiście serce otwarte, jedno serce otwarte, które ma dla nich współczucie i ratunek. Mimo to, żeby mieć pełen obraz, musimy spojrzeć na tą scenę w świetle całej Ewangelii. Ponieważ możemy popaść w pewnego rodzaju fałszywy obraz również Pana naszego Jezusa Chrystusa i fałszywy obraz Bożego Miłosierdzia, który ten fałsz niestety zaślepił wielu hierarchów. Otóż, drodzy wierni, Bóg nie ma obowiązku nam okazywać miłosierdzia, a my nie mamy prawa do tego miłosierdzia. Taka jest prawda. Jesteśmy zbawieni z łaski. Ale ta łaska przychodzi do serca człowieczego, kiedy jest zastosowany prawdziwy klucz. Zobaczmy, w Izraelu prawdopodobnie były setki tysięcy rzymskich żołnierzy. A Pan nasz Jezus Chrystus chwali i wynosi na piedestał tego konkretnego centuriona, tego oficera rzymskiego. Nie całe wojsko. A przecież są do siebie podobni. Wszyscy są poganami. Ale to, że są poganami, to nie jest powód do tego, żeby Chrystus ich chwalił. Otóż nie. Wręcz przeciwnie. Chrystus występuje przeciwko fałszywym bogom. W Izraelu było prawdopodobnie tysiące chorych na trąd. Ale Pan nasz Jezus Chrystus, chociaż mocen był uzdrowić wszystkich Izraelitów, czy też wszystkich ludzi, którzy żyli na świecie z tej choroby, jednym swoim słowem, jednym rozkazem, mógł spowodować, że wszystkich los się odmieni. Ale tylko do nielicznych trędowatych kieruje słowo uzdrawiające, słowo łaski.
Dlaczego tak jest? Przecież czujemy, dlaczego tak jest. Widzimy, że ten trędowaty, który przychodzi z konkretną prośbą z głębi swojego serca, w tej prośbie zawiera akt wiary. Ten trędowaty nie tylko prosi, tak jak żebracy proszą, Panie, daj 2 złote na bułkę. Może da, może nie da. Ten trędowaty w swojej prośbie zawiera swoją wiarę, ponieważ mówi, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Co znaczy jeśli chcesz? Tu nie ma wątpliwości, ty możesz. Teraz moje oczyszczenie zależy tylko i wyłącznie od twojej woli. A jeżeli wyznaję, że możesz uzdrowić mnie z nieuleczalnej choroby, z której nie mogą mnie uzdrowić lekarze ziemscy, to znaczy, że jesteś wszechmogący, że jesteś w stanie odwrócić pewien porządek naturalny, który jest nieuchronny dla mnie i zmienić moje życie całkowicie. Stanę się znowu przyjęty do społeczności tej doczesnej i do społeczności Bożej. Ty możesz. I wszystko zależy tylko od Ciebie, od Twojej woli. I dlatego też jest wyciągnięta ta czuła ręka, która się nie brzydzi tym trądem. Tylko ten akt wiary porusza wolę Chrystusa i mówi: chcę, bądź oczyszczony. I ten centurion, ten rzymski oficer, ten okupant i najeźdźca, który przyszedł do Chrystusa, cóż on mówi? Mówi, że jego sługa cierpi. Ale kiedy Chrystus deklaruje, pójdę i uzdrowię go, to żołnierz myśli po żołniersku, po wojskowemu. Przecież ja nie muszę wszystkiego robić, ja mam pod sobą żołnierzy i mówię temu, idź tam, idzie, przyjdź tu, przychodzi, zrób to, zrobi. Ty rozkaż, bo ty możesz. Ty masz moc, ty masz władzę rozkazywać. Rozkazuj. A ja mnie godzien, ażebyś wszedł pod mój dach. Dlaczego Rzymianin mówi wobec podbitego Żyda, że jest niegodzien, ażeby wszedł pod jego dach? Ponieważ on doskonale wie, że ten człowiek jest kimś więcej niż człowiekiem. Że to Bóg Wszechmogący, który może rozkazywać i z dala może uleczyć. To nie jest jakiś znachor, to nie jest uzdrowiciel, to nie jest lekarz, który musi pójść, dać leki, włożyć rękę, odmówić jakieś zaklęcia, żeby ten chory uzdrowiał. To jest Bóg, który może tego chorego podźwignąć na dystans.
I dlatego też Pan nasz Jezus Chrystus tym bardziej się zdziwił i mówi: w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary, jak u tego człowieka. Drodzy wierni, dlatego ci ludzie, nazwijmy to wykluczeni, znajdują odpowiedź w sercu Bożym, że mają ten klucz, jakim jest wiara do serca Bożego, ponieważ poucza nas apostoł, że bez wiary Bogu podobać się nie można. I to jest to sedno, kiedy pukaliśmy do bram Kościoła, to o jedno prosiliśmy, kiedy sługa Boży stanął przed nami i zapytał się, czego pragniesz od Kościoła Bożego? W imieniu naszym chrzestni powiedzieli: wiary. Wiary pragnę, bo bez wiary nic mi nie pomoże. Wszystko inne. Tego pragnę i tego pożądam, ponieważ to jest klucz do Bożego serca. Drodzy wierni, nie wystarczy segregować śmieci. Nie wystarczy pracować nad tym, ażeby emisja CO2 była mniejsza. Nie wystarczy oszczędzać zwierzęta i ryby, żeby nas na sądzie Bożym nie sądziły, jak to niektórzy mówią. Nie wystarczy dbać o ekologię. Nie wystarczy żyć w harmonii z naturą. Zbyt mało to. Nic to nie znaczy. Drodzy wierni, jeżeli w Kościele Bożym o to się postuluje, ażeby nie używać plastikowych naczyń, ale nie zasiewa się ziarna wiary, to jałowa to jest nauka. Drodzy wierni, jeżeli stoimy przed całą tą falą tak zwanych uchodźców, czy też najeźdźców, jakbyśmy ich nie nazwali, i mówi się nam, przyjmijcie ich w parafiach, przyjmijcie, budujcie dla nich domy, dzielnice dajcie im, budujcie meczety dla nich. To, drodzy wierni, jeżeli tak będziemy robić, to zgubimy siebie i ich. Czego ci ludzie potrzebują? Prawdziwej wiary, nie byle jakiej, nie dzień islamu, nie dzień judaizmu, drodzy wierni, tylko cały rok wiary katolickiej.
I całe życie w wyznawaniu tej świętej wiary, poza którą nie ma zbawienia. Nie można ludziom dać socjal, dać im pracę, miejsce zamieszkania, otworzyć granice, a nie dać im tego, co najważniejsze. Zgubi to i nas, i ich. Jakże przerażające jest chociażby ta akcja, która w Polsce jeszcze kilka lat temu się odbyła, tak zwany przekażcie sobie znak pokoju ze środowiskami tęczowymi, ze środowiskami, które przekazują, propagują wszelkiego rodzaju dewiacje seksualne. Jaki może być pokój między nami a nimi? Między nami a nimi istnieje wojna. I będzie ta wojna trwała, dopóki nie nastanie nawrócenie, dopóki nie zostaną porzucone te czyny gorszące i demoralizujące nasze społeczeństwo, dopóty nie ma żadnego pokoju. Pokój opiera się na fundamencie Chrystusa, a Chrystusa łapiemy za serce przez wiarę, ale w nie wiarę, jak demony mają, które wierzą i drżą, tylko wiarę, która jest żywa, jak powiada apostoł Jakub. Wiara, po której się poznaje przez czyny nasze. Taka jest ta wiara, która rzeczywiście łapie serce Chrystusowe. I tą wiarę musimy dać tym ludziom, którzy jej nie mają. Drodzy wierni, sam fakt bycia na peryferiach, bycia wykluczonym, jeszcze nie jest powodem do tego, ażeby żądać i domagać się od Boga miłosierdzia. Tuż nie. Niektóre peryferie, w które siebie wprowadzamy, są wręcz przeciwnie, są powodem tego, że gniew Boży będzie na nas ciążył. Nie zapominajmy o tym, że Bóg jest sprawiedliwy i miłosierdzie opiera się na sprawiedliwości. Jeżeli Kościół jest kontynuatorem misji Chrystusowej, a misja Chrystusowa polegała nie na tym, żeby nakarmić chlebem, nie na tym, żeby uzdrowić chorych, nie na tym, ażeby wskrzesić umarłych, nie na tym, ażeby budować jakąś tam społeczność pojednaną w różnorodności, tylko na tym, ażeby ratować duszę.
To zawsze Kościół postępował w ten sam właśnie sposób, a mianowicie posługując się uczynkami miłosierdzia co do ciała, dążył do tego, ażeby przede wszystkim dać ludziom uczynki miłosierdzia co do duszy, ażeby te dusze wyrwać z niewoli grzechu, ażeby w tych duszach rozniecić ogień wiary, żeby te dusze zwróciły się do Boga, przede wszystkim prosząc o ratunek, który wynika, który wypływa z ofiary Chrystusowej kalwaryjskiej i z ofiary mszy świętej. Jeżeli brakuje nam tego klucza, to segregacja śmieci, ekologia i działania społeczne, danie przestrzeni, tolerancji i tak dalej, nic nam to nie da. Nic nam to nie da. Jeżeli chcemy Bożego miłosierdzia i jeżeli chcemy zmiłowania Bożego nad nami, nad naszymi rodzinami, nad naszą ojczyzną, nad Europą i światem całym, to my sami musimy się nawracać. My sami musimy w sobie wskrzesić tą wiarę, która nie może być, tak jak powiedziałem, tylko teoretyczną wiarą, tak jak u demonów. Ale ta wiara musi prowadzić nas prawdziwie do nawrócenia, do przemiany naszego serca, do porzucenia starych nawyków, nałogów, starych przyzwyczajeń. Jest to konieczność. Konieczność, której nie można zastąpić niczym innym. Drodzy wierni, kiedy Pan nasz Jezus Chrystus doszedł do szczytu swojej godności kapłańskiej, kiedy to Jego kapłaństwo jakby weszło w najwyższą ceremonię tej prawdziwej ofiary zadośćuczynienia, a dokonało się to na Kalwarii, kiedy wyciągnął swoje ręce, zawieszony pomiędzy niebem i ziemią, ażeby się modlić za nas i za nas ofiarować, kiedy otwarły się podwoje miłosierdzia, widzimy, że nie na wszystkich spłynęła łaska. Widzimy doskonale, że będąc otoczony łotrami i tymi, którzy stali na ziemi, i tymi zawieszonymi obok, nie wszyscy dostąpili miłosierdzia, dlatego że nie wszyscy mieli wiarę. Łotr, który wisiał obok niego, i wołał o miłosierdzie i mówił, wyznając wiarę swoją, że kiedy przyjdziesz do swojego królestwa, wspomnij na mnie, zostaje rozgrzeszony i kanonizowany. Ale ten, który znajduje się w bardzo podobnej sytuacji, w podobnej odległości od krzyża, ale serce ma zatwardziałe, wstępuje do piekła. Stoją żołnierze pod krzyżem, ale kiedy następuje trzęsienie ziemi, pęka skała, kiedyś zaćmiewa się słońce, to tylko setnik woła, prawdziwie ten był Synem Bożym. Wierni, tylko ci, którzy mają wiarę, tylko ci dostępują usprawiedliwienia. Dlatego też nie łudźmy się. Jeżeli nie chcemy sami wyciągnąć konsekwencji z naszej wiary i żyć naszą wiarą, to nie oszukujmy siebie, że Bóg wybaczy, że wszystko zapomni, że to jest drobiazg. Otóż nie. Bóg gotów jest wybaczyć najgorszemu grzesznikowi. Bóg nie będzie się brzydził najgorszym trądem grzechu naszego, jeżeli w sercu naszym dostrzeże wiarę i ufność, która doprowadzi nas do miłości Go. Wtedy, nie wahając się, wyciągnie swoją rękę i uzdrowi, i podniesie nas. I każdego innego, niezależnie, czy to będzie Polak, Niemiec, Francuz, Żyd, Rosjanin, czy ktokolwiek inny. Dla niego nie ma żadnej różnicy, jeżeli w sercu panuje wiara. Ale jeżeli tej wiary nie ma, to niezależnie od tego, jaką pozycję będzie ktoś zajmował, jak bardzo będzie oklaskiwany na tym świecie, jeżeli nie będzie wierzył, nie będzie wyznawał wiary wszechczasów, wiary katolickiej, Bogu podobać się nie będzie. Bądź to papież, bądź to biskup, bądź to król czy prezydent, czy jakikolwiek inny możny, Bogu podobać się nie może bez wiary niezmąconej wiary katolickiej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.